Hmm, chłodne centrum.
Ach, si può respirare un po'. Jest godzina dwunasta. Walczymy dla was w upale południa.
Z przeważającymi siłami wroga, kukoldów i białorycerzy.
Zobaczcie, jakie drzwi kute madejowe łoże. I zobaczcie na te schody. Wygniecione milionem stóp biednych stóp zagłodzonych studentów i studentek.
I studentek.
Przy tych, tych trochę w czasie sesji, no wiadomo, że trzeba zajadać.
Wczoraj tutaj siedziało dwanaście samotnych studentek.
Uwierzą, bo, bo mają to w miniaturce filmu. <laughs> A to tutaj właśnie było.
Na tych schodach, gdzie się przybijają sobie piątki między, przez okna.
Przez okna. I podają sobie pakiecik e, z jointami.
I nie tylko.
A tutaj przebiega malowanie elewacji.
Robi się coraz ciaśniej.
Ciężko dostarczyć materiały, ale jak widzicie, daje radę. Albowiem <clears throat>
Kto nie pracuje, niech nie je.
tak jest. Tutaj mamy przykład wspaniałej włoskiej klatki.
Niby tutaj obskurnie na zewnątrz.
Niby zaszczane wszystko, idziecie wieczorem, zajrzyjcie do środka. Każda klatka musi być obowiązkowo kamień, tablicę pamiątkową po swoim wielkim padrone, który się przekręcił w ciągu ostatniej epoki.
Marmury, sklepienia.
Razem z dobrotą włoską i patrzcie jeszcze na tą windę. Każda taka obskurna kamienica ma windę, w której stoicie w wielkiej um, intymności jest e, ze swoją sąsiadką, albowiem windy są szerokie na osiemdziesiąt centymetrów. Lokalny geometra płakał, jak się pod tym podpisywał, ale winda musi być.
Wieczorami chłopcy wychodzą na ulicę.
Palą jointy. Wszystko jest niesamowicie świeże, piękne. Cukinki prosto z Ligurii przyjechały, dokładnie takie jak z naszego ogródka. Wyżej się z reguły nie spogląda, ale tu akurat możemy. Nic na głowę nie powinno spaść. Zobaczcie, jak się wtrącają rynny i gzymsy dwóch dachów, dwóch kamienic. Można, może sobie nawet szczur przeskoczył.
I to nie jeden.
A tutaj
Do ciemnej ulicy wejdźmy tutaj, zobaczmy, co tutaj jest.
zawsze, zawsze anarchia i wolność, albowiem w każdym mieście Martirio de la Libertad.
Co tu się dzieje? Czy, czy my tu przeżyjemy?
Najwyżej zostaniemy męczennikami za wolność.
Muerte mortadela.
<laughs> Zostaniemy mortadelami za wolność.
Otyłe panie.
Ja założę ciemne okulary, żeby mnie tu nikt nie rozpoznał.
O, lokalny mafiozo. Przebrany w t-shirt i polo.
Dzięki tutaj robią z okna drugiej kamienicy, bo sięga się ręką. Widać jeszcze ślady po wczorajszym melanżu i zapalnych Niestety GoPro nie, nie nagrywa zapachu. Więc nie wrażenie, ale
Dokładnie, nie, nie jesteście w stanie poczuć tej esencji, esencji tego miejsca. Woń jest niesamowita. Wyobraźcie sobie dworzec, wyobraźcie sobie dworzec na Warszawie dwadzieścia lat temu, albo <laughs> i ten zapach.
to jest prawdziwa ciekawostka. Albo nad Odrze. Dawaj, dawaj wizję naprzód, bo tu jest ważny przekaz ideologiczny. Contro capitalismo, rasismo e fascismo. I e, tak sobie tutaj klasa, rasa panów pije.
Lulki palą, imprezują.
E, Forze delle covidiane ich bronią, a ciemny lud tutaj w szarym kolorze przedstawiony
Nic nie dostaje ze stołu pańskiego.
patrzy i się ślini.
Zestaw śmietnikowy.
Jest nowoczesny, popatrzcie, zamek na Q R kod, accesso, accesso chiave.
To w takiej okolicy.
Oczywiście śmietnik zmonitorowany. Takiego brata, który patrzy, yy, nie wyrzuca ceramiki albo szyby kominka yy, żaroodpornej do szkła, nie?
Czy ktoś nie kradnie śmieci jacyś? Czy, czy wszyscy są eko, gluten free, wege i tak dalej?
Secco residuo, czyli pozostałość matematycznie sucha.
Może, może, może zagadasz.
Ale to wyłącz kamerę.
W takim miejscu mamy fabrykę profili aluminiowych.
Profili aluminiowych.
Tutaj Luigi zapierdala.
Albowiem okna są potrzebne. <laughs> No,
Zobaczcie.
ceramice. A tam piękna świątynia.
Lokalne.
Luigi ma swoją halę, gdzie wyrabia marmurowe parapeciki.
Zobaczcie na to sklepienie. I te schody. I to w, ta i to w takim miejscu.
Niesamowite. Włoski bogaty pan zakończył swój żywot i przekazał potomnym, albo mu zabrali. Marię. Żebyście nie myśleli, że pandemia się już zakończyła i że globaliści się już poddali. Zobaczcie. To są panowie ubrani, yy, są protetti, bo kładą oczywiście co?
Pan w covidowych wdziankach.
Tynki. <laughs>
<laughs> A w wolnych chwilach zbierają covidowców.
A w wolnych chwilach straszą covidian. Tutaj handel, dorobek. Tam dziewczyny, tam rodziny. Życie, turyści, zobaczcie, pięknie ubrani, radośnie, fioletowo, a tam mamy ceremonia funebri. I takie jest właśnie życie. Jeden przychodzi, drugi odchodzi, drugi umiera.
Inny odchodzi.
I wszystko w tym samym krajobrazie, wszystko w jednym pejzażu, pod pięknym reliefem Pietro Romanengo i Stefani.
Wow.
Ktoś zakończył żywot pod krzyżem świętego Jerzego.